Uwaga!
Teraz jest dziewiętnasta, dnia czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Uwaga!
Słyszeliście?
O nie!
Umbrige nas zabije! Szybko!
Au!
Co to było?
Ostrożnie! Ostrożnie!
Gdzie jesteś, Irytku?
Ostrożnie!
Domagam się spokoju. Dotyczy to też niematerialnych mieszkańców zamku.
Au!
Irytek.
Sami zobaczcie. Trudno uwierzyć, że czegoś nie skonfiskowała.
Jak tutaj znajdziemy te flakony?
Aksjo jadł bachanek.
Właśnie miałem to powiedzieć.
Lepiej stąd chodźmy.
Ostrożnie!
Hej!
Nie macie tu Irytku?
Cicho, stary! Cicho, stary!
Psst. Nie macie tu Irytku?
Hej!
Nie macie tu Irytku?
Cicho!
Hej!
Nie macie tu Irytku?
Cicho!
O!
Nie macie tu Irytku? Nie macie tu Irytku?
O!
Nie macie tu Irytku?
O!
Nie macie tu Irytku?
Ostrożnie!
Nie macie tu Irytku?
Au!
Nie macie tu Irytku?
Au!
Au!
Nie macie tu Irytku?
O!
Nie macie tu Irytku?
Au! Au!
Nie macie tu Irytku?
Hej!
Nie macie tu Irytku?
Uwaga!